Dzień dobry, zapraszam na temat szósty z działu szóstego, a dzisiejszy temat to Europa późnego średniowiecza. czternasty piętnasty wiek to dla Europy nie jest czas korzystny. Europa przeżywa dużo kryzysów, o których postaram się Wam opowiedzieć. Pierwszy taki kryzys to tak zwana wojna stuletnia. Wojna, która toczy się między Wielką Brytanią a Francją. To właśnie Wielka Brytania i Francja od zamierzchłych czasów rywalizują w Europie o wpływy polityczne i wpływy gospodarcze. Rywalizują przede wszystkim o tak zwane tereny Flandrii. Flandria podlega bezpośrednio królom francuskim, ale Anglicy bardzo chętnie chcą tam y, swoje wpływy poszerzyć, ponieważ jest to teren korzystny gospodarczo. Dodatkowo obydwa królestwa poróżniła kwestia obsadzenia tronu francuskiego, albowiem we Francji umiera ostatni władca z dynastii Kapetyngów, władzę przejmuje nowy władca z dynastii Walezjuszy, ale pretensje do tronu francuskiego zgłasza ówczesny król Anglii Edward trzeci, który jest spokrewniony z dynastią Kapetyngów. I właśnie kwestia obsadzenia tronu francuskiego staje się przyczyną wybuchu wojny między tymi dwoma państwami. Wojna ta wybucha w tysiąc trzysta trzydziestym siódmym roku i z przerwami będzie trwała do roku tysiąc czterysta pięćdziesiątego trzeciego. Potocznie jest zwana właśnie wojną stuletnią, chociaż działania nie trwały dokładnie równo sto lat. One były z przerwami. Początkowo zwycięstwa odnoszą Anglicy, którzy korzystają z tak zwanych wojsk zaciężnych. Jest to zawodowa armia, armia, która jest opłacana, gdzie żołnierze otrzymują żołd za swoją służbę i okazuje się, że ta armia jest o wiele skuteczniejsza od innych jednostek wojskowych. Anglicy odnoszą tak znaczące sukcesy, że już w roku tysiąc czterysta dwudziestym król angielski Henryk piąty tak naprawdę zostaje uznany powszechnie za króla francuskiego. Sytuacja odmienia się w momencie, kiedy niespodziewanie występuje tutaj na czele wojska francuskiego dziewczyna z ludu, przeświadczona o tym, że ona ma pewną misję do spełnienia, i jest to Joanna d'Arc. Joanna d'Arc w porozumieniu z królem francuskim, Karolem siódmym, staje na czele wojska francuskiego i odpiera wojska angielskie, odbijając w ten sposób Orlean. Od tego momentu mówimy, że ta kobieta zaczyna nosić przydomek dziewicy orleańskiej. Joanna postawiła sobie też za cel odbicia miasta Reims. Jest to miasto, gdzie do tej pory była dokonywana koronacja królów francuskich. No i ona zakłada sobie takie mm, zadanie, że od, kiedy odbije miasto Reims, to wtedy y, Karol siódmy będzie mógł bez problemu koronować się na władcę francuskiego. Rzeczywiście tak się dzieje. Joanna ze swoim wojskiem odbija miasto Reims. Francuzi zaczynają ponosić tutaj, odnosić sukcesy.
Ale sama historia Joanny kończy się tragicznie, ponieważ zostaje złapana przez Anglików, zostaje osądzona i w tysiąc czterysta trzydziestym roku zostaje skazana na śmierć. Ostatecznie wojna stuletnia, czyli wojna między Anglią i Francją, powoduje usunięcie Anglików z Francji. Francja wygrywa tą wojnę. Kolejna rzecz, która nawiedza Europę w okresie późnego średniowiecza, to jest tak zwana dżuma. Początkowo mamy dwunasty, trzynasty wiek, mamy dosyć szybki wzrost liczby osób w Europie, co powoduje za sobą to, że jest wzmożona, wzmożone zapotrzebowanie na żywność. W tym czasie warunki gospodarcze Europy podupadają, dlatego że przychodzi ochłodzenie klimatu, a za, czyli mamy mniej żywności, a za ochłodzeniem klimatu wraz z kupcami ze wschodu do Europy przybywa dżuma, czyli tak zwana czarna ospa. Nawiedza ona Europę w latach tysiąc trzysta pięćdziesiąt osiem, tysiąc trzysta, tysiąc trzysta czterdzieści osiem, tysiąc trzysta pięćdziesiąt i powoduje totalne spustoszenie. Dotyka ona Europę południową, zachodnią i północną. W różnych częściach straty liczebnościowe wahają się od jednej trzeciej liczby mieszkańców aż do dwóch trzecich mieszkańców. Po czarnej ospie pogorszyła się bardzo sytuacja gospodarcza Europy. Pojawia się kryzys, który jest bardzo, kryzysem długotrwałym. Długo nieuprawiane pola uprawne zamieniają się w pastwiska. W związku z tym zmienia się system uprawy ziemi. Odchodzi się od rolnictwa, zaczyna kierować się na sukiennictwo, ponieważ te pastwiska wykorzystano do tego, aby tutaj pojawiły się owce. I w nowych warunkach zachodzą też zmiany dotyczące systemu produkcji w Europie. Do tej pory, jeżeli mieliśmy wełny, to przetwórstwem tej wełny zajmowały się cechy wykształcone. Spadła liczba mistrzów w cechach, ale bardzo wysoka jest cena świadczonych usług. Kupcy, którzy doskonale orientują się w sytuacji Europy, widzą, że tą Europę po prostu nie stać na pewne wydatki. Zaczynają też szukać jakiegoś innego ujścia w produkcji, żeby ta produkcja była tańsza. Zwracają się najczęściej do niezrzeszonych w cechach producentów, często mieszkańców wsi, którym to przekazują wełnę, umawiają się na i kiedy zostanie towar wytworzony, odbierają następnie towar. Włókno, które też powstaje, ma być tanie, ma być nie jakieś tam do, tak jak do tej pory, bardzo wysokiej jakości. Tu chodzi przede wszystkim o cenę. W ten sposób rodzi się system pracy nakładczej. Nakładamy na kogoś pracę, a nie wykonują je cechy rzemieślnicze, które są dużo droższe. To też powoduje zmiany w Europie, cechy zaczynają po prostu ubożeć. To wszystko, czyli przeciągająca się wojna, która trwa sto lat, ten kryzys gospodarczy, dodatkowo to, co ludzie widzą, bogacenie się Kościoła, gromadzenie majątków, powoduje niesamowite niepokoje społeczne. Mamy do czynienia z trzecią rzeczą w Europie, a więc z wybuchami takich wojen, buntów chłopskich. Pierwszy taki bunt wybucha we Francji. Nazwane jest to powstanie Żakerią. Mamy rok tysiąc trzysta pięćdziesiąty ósmy we Francji, wybuch powstania chłopskiego, tak zwanej Żakerii. Dodatkowo w Anglii również mamy taki rodzaj buntu. Kaznodzieja Jan Wycliffe, Wycliffe, który zaczyna głosić w kazaniach, że należy, duchowni nie powinni gromadzić tyle majątków, powinni się skupić na zdobywaniu wiedzy, powinno się Biblię tłumaczyć na języki rodzime po to, żeby ludność mogła zrozumieć, co jest w tej Biblii przekazywane. Ludność nie znała łaciny, więc on zwraca na to uwagę i Wycliffe zaczyna wieść taki prym wśród zbuntowanych chłopów, którzy są obciążeni najwyższymi podatkami. I kiedy właśnie w tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku władze nakładają nowe podatki, no to wybucha powstanie antykościelne, antypaństwowe. Tutaj na czele staje Wat Tyler. Odnosi on wiele sukcesów, zdobywa się między innymi Londyn, zdobywa się wiedzę Tower i tak jak Żakeria, tak samo ten bunt Tylera powoduje to, że władcy sięgają do rozstrzygnięć siłowych, czyli pojawiają się represje, pojawiają się krwawe, krwawe rozliczenie z buntownikami. Co prawda ci buntownicy, którzy w Europie próbują się zbuntować, ponoszą klęskę, ale nie uspokaja to nastrojów społecznych, wręcz przeciwnie, te nastroje społeczne są coraz bardziej głośne, coraz bardziej ludziom się nie podoba to, co się dzieje z władzą i nie podoba się to, co dzieje się z Kościołem. Taki duży bunt przeciwko Kościołowi będzie miał miejsce w Czechach i to jest kolejne, kolejne coś, co, co nawiedza Europę późnego średniowiecza. Czechy są częścią Cesarstwa Niemieckiego i częścią bardzo bogatą, bardzo wpływową i pod koniec czternastego wieku właśnie na Uniwersytecie w Pradze rodzi się ruch, który domaga się reform Kościoła katolickiego i domaga się, i głośno mówi o tym, że Kościół źle funkcjonuje. Na czele tego ruch, ruchu staje Jan Hus i jego zwolennicy.
Przedstawiają plan naprawy kościoła, między innymi nabożeństwa w języku czeskim. Następnie tutaj Eucharystia miała być w postaci i wina, i chleba. Uważali również, że wszystkie dobra kościelne powinny być sekularyzowane, czyli powinny być odebrane duchownym. I Kościół powinien po prostu troszeczkę pójść jednak w stronę ascezy. Zwolennicy Jana Husa rozpoczęli ruch zwany husycyzmem i był to ruch, który dostał dosyć duże poparcie ludności. Władze i kościelne, i władze państwowe zaniepokojone tym, co mówi Hus, zapro- zaprosiły Jana Husa na rozmowy na sobór w Konstancji. No Jan Hus niekoniecznie tutaj był chętny do tego, żeby w tych rozmowach uczestniczyć, ponieważ obawiał się tak naprawdę o swoje życie. Ale w tysiąc czterysta piętnastym roku zostaje wezwany na ten sobór w Konstancji. Ówczesny król niemiecki Zygmunt, Zygmunt Luksemburski daje mu nawet tak zwany list żelazny, czyli list, który miał mu zagwarantować nietykalność w czasie tego soboru. No stało się oczywiście na odwrót. Jan Hus zostaje pojmany, zostaje osądzony i ostatecznie skazany na śmierć przez spalenie na stosie. To spowodowało wybuch kolejnego powstania w Czechach. Tutaj na czele tego powstania stanął Jan Žižka, który miał bardzo dobre wojsko, miał wiele sukcesów. Zaczęli właśnie powstańcy, czyli wyznawcy, zwolennicy husytyzmu odnosić sukcesy. Niestety mm, odniosły ostatecznie klęskę. Dlaczego? Ponieważ pomiędzy husytami samymi doszło do rozłamu. Oni się podzielili na dwie grupy. Pierwsza grupa to yy, utrakwiści, utrakwiści, którzy uznawali, że komunia powinna być pod dwiema postaciami, byli umiarkowani i uważali, że należy dojść do porozumienia z Zygmuntem Luksemburskim. Natomiast druga grupa, taboryści, byli bardziej radykalni i uważali, że nie powinno dojść do żadnych ustępstw i żadnej ugody z królem Zygmuntem Luksemburskim. Ostatecznie dochodzi do, do bitwy, która jest pomiędzy taborystami a utrakwistami. Wygrywają taboryści, czyli ci, którzy są zwolennikami łagodnych rozwiązań, są umiarkowani. Jan Lux, przepraszam, Zygmunt Luksemburski może wrócić na tron czeski w zamian za to, że dokona zmian w liturgii.
Europa Zachodnia przeżywa właśnie wiele takich kłopotów. Mamy bunty chłopskie, mamy bunty przeciwko Kościołowi, czyli ruch husytyzmu, mamy wojnę stuletnią, mamy czarną śmierć, czyli dżumę, która nawiedza Europę. I w tym czasie, kiedy Europa boryka się z takimi dużymi problemami, to na południu kontynentu, czyli na granicy świata chrześcijańskiego, zaczyna pojawiać się nowe, potężne zagrożenie w postaci Imperium Osmańskiego. To imperium sięga swojego początku wieku trzynastego, kiedy to właśnie pod wodzą Osmana część ludów tureckich wyswobadza się, wyswobadza się spod panowania wcześniej wspomnianych Turków seldżuckich. I kiedy Osman wyswobadza swój lud spod rąk tureckich, rozpoczyna podboje, rozpoczyna poszerzać swoje własne państwo, a takim głównym jego celem było pokonanie upadającego cesarstwa bizantyjskiego. Rzeczywiście w tysiąc trzysta sześćdziesiątym roku y, Turcy osmańscy zaczynają już gromadzić się wokół Konstantynopola, próbują zatrzymać ich Bułgarzy, próbują zatrzymać Serbowie. Nie udaje to się, zostali rozgromieni w bitwie na Kosowym Polu w tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zagrożone również zostały Węgry. Jan Luksemburski, który próbuje ochronić i wzywa rycerstwo do walki, ponosi klęskę. W kolejnych latach Turcy na chwilę się zatrzymują. Zatrzymują się dlatego, że sami ym, czyhają, yy, znaczy sami zmagają się z wrogiem, który pojawia się u ich granic. Jest tutaj y, państwo Timura Chromego, ponieważ y, Timur Chromy to był człowiek, który miał za pomysł odrodzenie imperium Czyngis-chana. No i Timur Chromy zaczyna atakować właśnie Turków osmańskich. Ale nie udaje się to Timurowi i Turcy po chwili przerwy mogą z powrotem zaczynać marsz na Europę, a przede wszystkim w stronę Cesarstwa Bizantyjskiego. tysiąc czterysta czterdziesty czwarty rok, pokonanie Węgrów, słynna bitwa pod Warną, o której jeszcze wspomnę. Następnie Turcy dochodzą do miasta, które najbardziej ich, ich interesuje. Rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci, Konstantynopol. Potężna, wielotygodniowa bitwa pod Konstantynopolem. Na czele wojsk tureckich staje sułtan Mehmed drugi. Miasto było do tej pory uznawane za to, że będzie niezdobyte, ponieważ miasto było bardzo dobrze chronione, było centrum Cesarstwa Bizantyjskiego, dodatkowo posiadało podwójny system murów obronnych, jak również nawet do portu był rozciągnięty łańcuch, który no nie dopuszczał nikogo, żeby ktoś mógł wpłynąć do portów Konstantynopola. Turcy wchodzą do Konstantynopola, grabią miasto, ludność albo zostaje mordowana, albo zostaje wzięta w niewolę. Ginie również ostatni cesarz Konstantyn jedenasty. Mehmet już po tych wszystkich podbojach wjeżdża uroczyście do Konstantynopola, ogłasza, że przejął Cesarstwo Bizantyjskie. Kiedy zobaczył przepiękną Aję Sofię, postanawia zamienić ją w meczet. Był to wcześniej kościół, teraz postanawia zamienić w meczet, a samo miasto Konstantynopol też zyskuje nową nazwę, zostaje nazwane Istambułem. Wieść o upadku tego Konstantynopola bardzo szybko rozeszła się po Europie. Tutaj wywołało to niesamowite poruszenie i coraz więcej um, osób zaczęło, osób, które oczywiście sprawują władzę, które mają wpływ na władzę, które tworzą jakieś zapiski, zaczynają po kilku latach mówić, że był to efekt, był to dla Europy moment przełomowy. To, to zdobycie Turków przez, zdobycie Konstantynopola przez Turków zakończyło pewien etap w Europie. Dlatego też bardzo często dostajemy taką informację, że ten rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci zakończył pewien etap, czyli kończy średniowiecze, ale jest to jedna z dat, nie jedyna, bo jeszcze takich dat się podaje dwie, że to będzie i y, odkrycie Ameryki przez Krzysztofa Kolumba, czy wystąpienie Marcina Lutra. Ale jedna z dat, tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci rok, jest to data, która mówi o tym, że kończy się średniowiecze i w następnych latach Turcy oczywiście nie odpuszczają, zdobywają coraz większe tereny na Bałkanach i zagrożenie tureckie od piętnastego wieku przez kolejne setki lat będzie zagrożeniem dla całej polityki europejskiej. To wszystko z tego tematu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnych zajęciach.